Cześć, dzień dobry. Z tej strony Mateusz Ostręga, dietetyk i założyciel pierwszego w Polsce Ketocentrum, a więc centrum dietetycznego, które specjalizuje się w diecie ketogenicznej oraz dietach niskowęglowodanowych. Dziś zapraszam Cię na niezwykle istotny, ale też kontrowersyjny film, ponieważ musi być kontrowersyjnie, jeśli na tapet przywołujemy temat cholesterolu. Jeżeli więc ten temat Cię ciekawi, temat tego, jaki ten poziom cholesterolu powinien być, jaki nie być i czy poziom cholesterolu jest skorelowany z naszą śmiertelnością, czy powinniśmy go zbijać, to ten film zdecydowanie jest dla Ciebie. Więc zapraszam Cię serdecznie do dalszego oglądania. Zanim zaczniemy, szybka informacja. Ten film opublikowany jest o godzinie osiemnastej, a to oznacza, że zostało jeszcze tylko dwadzieścia osiem godzin przed sprzedaży książki sto pytań do ketozy. Mojej pierwszej książki, na której na niemal czterystu stronach opisałem wszystko, co warte, aby wiedzieć i rozumieć o diecie ketogenicznej. Jeżeli więc chcesz stosować dietę ketogeniczną lepiej niż do tej pory, albo chcesz dopiero zacząć ją stosować, to zdecydowanie sto pytań do ketozy jest pozycją dla Ciebie. I jeżeli zamówisz tę książkę do jutra, do godziny dwudziestej drugiej, to otrzymasz autograf oraz specjalną zakładkę i masz też gwarancję, że książka dotrze do Ciebie jeszcze w tym roku, przed świętami, ponieważ po dniu jutrzejszym blokujemy sprzedaż na około miesiąc, z tego względu, że musimy po pierwsze wysłać paczki do już ponad sześciuset osób, które zamówiły książkę w przedsprzedaży, a po drugie musimy ogarnąć system do wysyłek na stałe, więc trochę to zajmie. No i to ostatnia, jedyna szansa, by dostać książkę z autografem. Każdemu z sześciuset ponad osób, która już zamówiła tą książkę, ogromnie dziękuję. A każdemu, kto jeszcze nie zamówił, polecam się spieszyć. Link do zamówienia książki w opisie, a my już przechodzimy do tematu cholesterolu. I muszę przyznać, że z moich obserwacji jako pracy, jako dietetyk z podopiecznymi, ale też obserwowania waszych komentarzy czy dyskusji z wami na różnych grupach, muszę przyznać, że mało które badanie wzbudza tyle kontrowersji, wzbudza też tyle strachu i niepokoju, co badanie cholesterolu. Ponieważ mało kiedy ludzi ogarnia taki lęk, mało kiedy też ludzi tak bardzo straszy się jakimś badaniem, jak właśnie badaniem cholesterolu i oczywiście wynikami tego badania. No i mnie to zresztą nie dziwi. Nie dziwi mnie to, że mam konsultację z pacjentem i on jest przestraszony tym, jakie ma wyniki cholesterolu, mimo że na moje oko nie są one absolutnie negatywne, o czym sobie zaraz jeszcze pogadamy, to jednak wiele osób dzisiaj otrzymuje wynik pozytywny, w tym sensie, że podniesiony powyżej normy. No i to jest o tyle ciekawe, że normy dla większości badań wyznacza się w taki sposób, że bierze się dziewięćdziesiąt procent zdrowej populacji, osiemdziesiąt do dziewięćdziesiąt procent zdrowej populacji, sprawdza się, jaki oni mają wynik i na tej podstawie się ustala średnią parametru. Natomiast w przypadku cholesterolu na pewno tak się nie robi, z tego prostego względu, że zdecydowana większość osób, dzisiaj już też osób bardzo młodych w okolicach dwudziestego piątego, nawet dziewiętnastego trzydziestego roku życia ma cholesterol podniesiony, w sensie przekracza normę laboratoryjną dla cholesterolu. I kiedy ja analizuję to, w jaki sposób ta dzisiejsza norma, czyli sto dziewięćdziesiąt, została wyznaczona, to wydaje mi się, że albo jakaś wróżka rozłożyła karty tarota, albo może była jedna wielka machina losująca, lotto lub coś w tym stylu i ktoś wyciągnął niczym przy losowaniu Mistrzostw Świata podgrzewaną piłeczkę, z której wyszło, że to ma być sto dziewięćdziesiąt, ponieważ prawda jest taka, że niewiele badań naukowych, niewiele rzeczy z literatury naukowej sugeruje nam, że ta norma powinna być właśnie taka, a nie inna. I teraz sam nie wiem, czy to jest zabawne, czy tragiczne, ponieważ obserwując tą całą sytuację, czasami zastanawiam się, czy nie jestem w jakimś ukry-, w jakiejś ukrytej kamerze, czy może w jakimś cyrku, albo czymś w tym stylu, ponieważ to faktycznie są sytuacje kuriozalne. Są to sytuacje o tyle kuriozalne, że straszy się nas w reklamach tym, że musimy obniżyć swój poziom cholesterolu i próbuje się nam sprzedać różne tabletki na to. Straszy się nas w sklepach, ponieważ można zobaczyć na przykład płatki zbożowe, które na opakowaniu krzyczą, że obniżają poziom cholesterolu. I wszyscy wariują, znaczy nie wszyscy, okej? Nie wszyscy, bo domyślam się, że spora część z Was oglądających mnie tutaj wie, jak to wygląda i zna mity na temat cholesterolu, ale większość społeczeństwa jest przerażona tematem cholesterolu. A prawda jest taka, że jeżeli miałbym wskazać z dzisiejszych badań laboratoryjnych, które wykonujemy tak standardowo, jedno badanie, które według literatury naukowej ma najbardziej wątpliwe podłoże naukowe do tego, że jest w ogóle w stanie cokolwiek nam wskazać, to jest to właśnie cholesterol. Obecna norma sto dziewięćdziesiąt miligramów na decylitr jeszcze niedawno wynosiła dwieście miligramów na decylitr, co i tak moim zdaniem było dość niską wartością w kontekście tego, co nam pokazują badania naukowe, o czym jeszcze za chwilkę, cierpliwości. Natomiast warto powiedzieć, że jeszcze w dwutysięcznym roku i chwilę później w większości krajów świata ta norma wynosiła dwieście pięćdziesiąt miligramów na decylitr, czyli znacznie, znacznie więcej niż teraz, aż o sześćdziesiąt jednostek więcej. No i ktoś może powiedzieć, hola, hola, przecież bardzo możliwe, że przez te kilkanaście lat wyszły badania naukowe, które pokazały, że te dwieście pięćdziesiąt to było zdecydowanie, zdecydowanie za dużo i musimy ten cholesterol zbijać znacznie, znacznie niżej, najlepiej poniżej stu dziewięćdziesięciu, no bo mam już takie sytuacje w moim gabinecie, że ktoś miał wyniki badań powiedzmy sto dziewięćdziesiąt pięć miligramów na decylitr cholesterolu i lekarz prowadzący proponuje mu na to leki obniżające cholesterol, co, no cóż, rzadko dzieje się też w przypadku innych parametrów, jak zauważycie, ponieważ jeśli ktoś przekroczy mocznik na przykład w badaniu moczniku troszeczkę, e, normę laboratoryjną albo przekroczy trochę w morfologii, na przykład poziom hemoglobiny, to bardzo rzadko lekarze doszukują się tego, że tutaj na pewno jest pan, pani chora i musimy podać jakieś leki, albo lepiej to sprawdzić, zbadać, czy tam nie ma jakichś problemów zdrowotnych. Zwykle kiedy pacjenci mają jakieś odchylenia w normach laboratoryjnych, to słyszą, że taki ich urok, ale nie daj panie, żeby przekroczyć pięć miligramów na decylitr cholesterol. Wtedy koniecznie statyny, o których sobie zaraz jeszcze pogadamy. No i teraz O tyle jest to wszystko kuriozalne, że jeżeli spojrzymy na naprawdę rzetelne badania naukowe, aktualne badania naukowe, to nie wiadomo, skąd ta norma się po prostu wzięła. Nie wiadomo, ponieważ większość badań naukowych pokazuje, że najmniejsza śmiertelność, zarówno ogólna, jak i z powodu chorób układu sercowo-naczyniowego, występuje mniej więcej pomiędzy cholesterolem na poziomie dwieście miligramów na decylitr, a dwieście trzydzieści do dwieście czterdzieści miligramów na decylitr, więc prawie do tych dwustu pięćdziesięciu. Co ciekawe, badania naukowe pokazują, że cholesterol poniżej stu dziewięćdziesięciu miligramów na decylitr zwiększa ryzyko zgonów z różnych yy, powodów i z powodu chorób układu sercowo-naczyniowego, takich jak zawały czy yy, udary, ale też z innych chorób, na przykład badania wykazują ogromne zwiększenie ryzyka powstawania nowotworów, co nie powinno dziwić, bo cholesterol jako cząsteczka wchodzi w skład błon komórkowych i jest niezbędny do tego, by te komórki się prawidłowo dzieliły, a komórki nowotworowe występują między innymi, kiedy występuje błąd w podziale komórkowym. No więc to wszystko się wydaje jasne, ale nie jest jasne z tego względu, że mamy kuriozalną normę sto dziewięćdziesiąt miligramów na decylitr, która jest wzięta znikąd, nie odpowiada żadnym badaniom naukowym, bo badania naukowe właśnie są z nią sprzeczne, czyli rozumiecie, to jeszcze by było dla mnie zrozumiałe, że mielibyśmy w badaniach naukowych pokazane na przykład, że najmniejsza śmiertelność jest pomiędzy dwieście a dwieście dziesięć, no i wybrano by tą dolną granicę, czyli dwieście jako ten poziom cholesterolu. Ale to jest kuriozum, ponieważ badania naukowe nam pokazują, że od tych stu dziewięćdziesięciu w dół pojawiają się zwiększona ilość problemów zdrowotnych. Więc gdzie tu jest sens? Gdzie tu jest jakikolwiek sens? Wszystko rozbija się o to, że zasadniczo wątpliwym jest, że badanie cholesterolu całkowitego nam cokolwiek mówi. I o to rozbija się tak naprawdę cały problem, bo wychodzi na to, im więcej badań naukowych mamy, ale też takich badań naukowych, których, które są lepsze od cholesterolu w kontekście analizy naszego zdrowia, no to okazuje się, że ten cholesterol całkowity w sumie z niczym za bardzo nie koreluje, w tym sensie, że jeśli są jakieś badania, które naprawdę dobrze nam obrazują nasze zdrowie, jak chociażby badanie homocysteiny czy badanie trójglicerydów, które faktycznie może nam wskazać zwiększone ryzyko jakiejś choroby, na przykład zdarzenia układu sercowo-naczyniowego, to bardzo rzadko poziom cholesterolu z tym koreluje. I bardzo często, kiedy mamy w szpitalu osoby, które są przyjmowane z jakimś zdarzeniem sercowo-naczyniowym, to też okazuje się, że mają prawidłowy poziom cholesterolu, czyli prawidłowy poniżej stu dziewięćdziesięciu. Także ta norma nie tylko jest zaniżona względem badań naukowych, ale też ja w ogóle poddaję pod wątpliwość to, czy cholesterol całkowity jako badanie ma w ogóle jakikolwiek sens i może nam cokolwiek powiedzieć o ludzkim organizmie. Dość rzadko na tym kanale polecam inne kanały i inne osoby, no chyba że nagrywamy wspólny podcast, ale ten materiał, który Wam dzisiaj polecam, mam nadzieję, że będzie zapowiedzią wspólnego podcastu w przyszłości, ponieważ Bartek Czekała, wiem, że wielu z Was go zna, nagrał genialny materiał na temat właśnie interpretacji norm cholesterolu. Wrzucę Wam go w opisie tego filmu i polecam sobie sprawdzić. I tam między innymi właśnie przytaczał badania naukowe z raport w sumie z stu sześćdziesięciu czterech krajów, jeżeli się nie mylę, który właśnie pokazywał, że te obecne normy dla cholesterolu są niespójne z tym, co obserwujemy w kontekście tego, jak chorują ludzie i na co umierają ludzie. Więc po co są takie normy i po co jest w ogóle to badanie cholesterolu całkowitego? W sumie na ten moment nie wiadomo. To jednak, że poziom cholesterolu całkowitego nie ma za bardzo znaczenia i nie oddaje tego, co się dzieje w naszym organizmie, nie oznacza, że w ogóle nie warto robić lipidogramu, bo to jednak coś innego. Bo teraz, kiedy weźmiemy sobie cały lipidogram, czyli cholesterol całkowity, cholesterol H D L, L D L oraz trójglicerydy, to już z tego ciągu badań możemy jak najbardziej odczytać różne ciekawe rzeczy, chociażby badania jasno pokazują, że poziom trójglicerydów wyższy niż sto trzydzieści pięć zwiększa ryzyko zdarzeń układu sercowo-naczyniowego, niższy poziom zapowiada dłuższe i zdrowsze życie. Więc co z tym cholesterolem? Czy masz się kompletnie nie przejmować, kiedy twój cholesterol przekroczy dwieście, kiedy przekroczy sto dziewięćdziesiąt? Nie jestem lekarzem, więc nie mogę dawać takich porad. Nie mogę powiedzieć Ci, żebyś zlekceważył normę laboratoryjną, kiedy w badaniu wyjdzie jasno, że masz e, zbyt wysoki poziom jakiegoś parametru. No to jako dietetyk zwa-, zawsze muszę zalecać konsultację z lekarzem, bo to on jest od tego, żeby konkretnie rozmawiać o takich kwestiach. Natomiast to, co mogę Ci powiedzieć z całą pewnością, to to, że ja od wielu lat badając się mam cholesterol całkowity pomiędzy dwieście dwadzieścia a dwieście czterdzieści miligramów na decylitr. I czy się tym przejmuję? No nie bardzo, bo wszystkie inne parametry, które wiemy z badań naukowych, że akurat są wartościowe i są wiarygodne pod kątem oceny naszego zdrowia, one wypadają bardzo dobrze, więc po co mi ten cholesterol całkowity poniżej stu dziewięćdziesięciu? Nie mam pojęcia, chyba żeby złapać jakąś chorobę. Więcej o badaniach cholesterolu, o jego historii, o tym, jak się badać i jak interpretować te badania, mówię właśnie w książce sto pytań do ketozy, do której zamówienia serdecznie Cię zachęcam. A teraz przejdziemy do drugiej części tego materiału, czyli do bardzo kontrowersyjnych leków. Właśnie leków na obniżenie cholesterolu. To był dość ciekawy zbieg okoliczności, ponieważ tego samego dnia trafiłem na nowe badania naukowe, które pokazują, że osoby, które stosują statyny, czyli najpopularniejsze leki przepisywane niemal jak cukierki na obniżenie cholesterolu, zwiększają dwukrotnie ryzyko demencji w wieku już podeszłym, w wieku starszym. I teraz, czy jest to zaskoczenie? No, dla mnie nie do końca, ponieważ prawdopodobnie Ty też to wiesz z moich materiałów lub z innych informacji, że nasz mózg, sucha masa mózgu pozbawiona wody, to w dwudziestu pięciu procentach cholesterol. No więc całkiem sporo. Hmm, zastanówmy się, co może się stać, jeżeli zablokujemy produkcję czegoś, z czego mózg bez wody składa się w dwudziestu pięciu procentach. Czy to może nieść jakieś skutki uboczne i konsekwencje? Hmm, no wychodzi na to, że właśnie może. No i mamy badania naukowe i takich badań naukowych będzie wychodziło coraz więcej, bo to jest oczywiste. Tak jak powiedziałem Wam wcześniej o tym, że zbyt niski cholesterol, czyli też właśnie zbijany lekami, może powodować zwiększone ryzyko nowotworów przez to, że będzie niedobór cholesterolu w komórkach, przez co one będą miały problem z podziałem. Tak samo mamy tutaj kolejny problem z mózgiem. I co jest śmieszne, to tego samego dnia, kiedy ja około południa znalazłem to badanie naukowe, zapoznałem się z nim, to wieczorem dowiedziałem się o jednym z dziewiętnastoletnich podopiecznych, który od lekarza otrzymał zalecenie przyjmowania statyn do końca życia, ze względu na to, że jego cholesterol jest podniesiony i trójglicerydy są podniesione. To była konsultacja z lekarzem po naszej pierwszej konsultacji z podopiecznym, czyli dopiero zalecenia będą wdrażane. No i te wyniki badań były też konsultowane właśnie z lekarzem. No i lekarz, co ciekawe, młody, stwierdził całkiem słusznie, że mamy tutaj raczej ryzyko zespołu metabolicznego, w tym sensie, że większość objawów i też nieprawidłowych parametrów spowodowane jest po prostu nadmierną masą ciała, co jest super, bardzo fajna diagnoza. Lekarz zalecił obniżenie podaży cukrów prostych, tłuszczów nasyconych również, ale okej, to, to było zalecenie zmian dietetycznych, co jest jak najbardziej na plus. A potem zalecił statyny do końca życia dziewiętnastolatkowi. Czy wy to rozumiecie? Ja byłem w takim szoku, przecież właśnie parę godzin wcześniej analizowałem badania, które pokazują, że statyny zwiększają dwukrotnie ryzyko demencji i mamy do czynienia z lekarzem, który naprawdę wydaje się w wielu kwestiach kompetentny, ale na koniec zaleca dziewiętnastolatkowi statyny. I no właśnie, i wtedy się zastanowiłem, czy ja jestem w jakiejś ukrytej kamerze, czy może w Matrixie, czy o co tutaj chodzi i czy ta dzisiejsza medycyna nie robi sobie z nas za przeproszeniem jaj. Ja oczywiście nie jestem ani lekarzem, ani farmaceutą, jestem z wykształcenia dietetykiem, więc teoretycznie o lekach nie wiem nic. A w praktyce wiem dużo, ponieważ interesuję się holistycznie zdrowiem zarówno swoim, jak i moich podopiecznych, więc muszę wiedzieć, jakie leki biorą, jakie, dlaczego te leki biorą i czy te leki faktycznie im pomagają, czy szkodzą, czy mogą powodować jakieś skutki uboczne. Więc, że tak powiem, o lekach wiem dość sporo z tego, co sam się nauczyłem. I teraz, gdybym miał zrobić taki ranking leków, które są najbardziej bezsensowne, czyli najmniej pomagają, a najbardziej szkodzą, to chyba statyny byłyby na szczycie, ponieważ wiecie, są różne leki, które działają i przy okazji powodują faktycznie kilka skutków ubocznych. I okej, faktycznie lepiej byłoby zająć się tutaj dietą, suplementacją, ale chociażby metformina jest takim lekiem, który może powodować trochę skutków ubocznych, ale bardzo dobrze wpływa na poprawę zdrowia w kontekście metabolicznym. Parę innych leków też tak działa, czyli faktycznie pomaga tym pacjentom w kontekście ich konkretnych objawów, powoduje po drodze trochę mniej lub więcej efektów ubocznych, ale jednak tą swoją nadrzędną rolę, czyli pomoc tu i teraz, jakoś tam spełnia. A statyny? Ja naprawdę nie wiem, co one mają robić. Mają zbijać cholesterol, ale jak już ustaliliśmy wcześniej, to nie ma cholesterolu po co zbijać, bo on się nijak ma z naszym zdrowiem i tak naprawdę podwyższony cholesterol nie koreluje z niczym. I oczywiście dobre badania naukowe pokazują jasno, że statyny to jest lek tragiczny i że zwiększa ryzyko całego mnóstwa chorób, demencja, nowotwory, inne problemy zdrowotne. I ja nie chcę wchodzić tutaj w teorie spiskowe, bo zaraz mi zdejmą kanał albo ten film, przecież nie o to chodzi, ale naprawdę zastanawiam się, jak to się dzieje, że w dwudziestym pierwszym wieku, w którym mamy dostęp wszyscy do informacji, w których mamy dostęp do nieograniczonej ilości niemal badań naukowych, do wielu bardzo rzetelnych badań naukowych, wciąż dzieje się tak, że tak wielu lekarzy jest zmuszonych, co ważne, przez system do przepisywania leków, które Nie wiadomo, na co pomagają, ale wiadomo, jak szkodzą. I ja jako dietetyk nie mogę absolutnie powiedzieć Ci, żebyś odstawił statyny, jeżeli je przyjmujesz, bo to może zrobić tylko lekarz. Więc jedyne, co mogę zrobić, to polecam oczywiście przejść na dobrą dietę, zacząć się ruszać, zacząć przyjmować dobrą suplementację i znaleźć jakiegoś kompetentnego lekarza, który być może zna się na swojej pracy lepiej. Czy statyny u dziewiętnastolatka to dopiero początek i czy to kuriozum będzie pociągnięte dalej? Jestem ciekaw, jak wy myślicie, jak ty myślisz. E, czy to wszystko to dopiero początek i niedługo statyny będą wciskane niemowlakom, bo te będą rodzić się z cholesterolem powyżej dwustu, czy może jednak to wszystko się zatrzyma i zaczniemy w tej medycynie jako całość myśleć <laughs> i działać holistycznie, a nie przepisywać naprawdę szkodliwe leki, bo jestem daleki od tego, żeby mówić, że w ogóle leki są trucizną dla ludzi. Absolutnie nie, ale statyny to jest jakiś żart. No dobra. Na dzisiaj to już tyle. Nie wiem, czy ten film nie zostanie ściągnięty, bo YouTube też nie bardzo lubi, jak się porusza kontrowersyjne tematy, które są na przekór e, medycynie akademickiej. Ja oczywiście jestem fanem medycyny akademickiej i wyciągam z niej to, co dobre, ale nie boję się ganić tego, co złe i szkodliwe. No mam nadzieję, że ten film zostanie, a jeśli zostanie, to będę Ci bardzo wdzięczny za zostawienie łapki w górę, za zostawienie komentarza, za subskrypcję, za udostępnienie tego filmu dalej. Być może masz kogoś w rodzinie, kto się przejmuje swoim cholesterolem. To dobry film, żeby mu podesłać, albo kogoś, kto po statynach ma efekty uboczne, ponieważ ja sam znam osoby, które po statynach miały problemy na przykład z myśleniem, że, że, że już nie tylko, bo to badanie, które przytoczyłem, to demencja u osób starszych, ale bardzo są dobre dowody naukowe i ja też mam takie doświadczenia, że osoby dorosłe po prostu, które zaczynały brać statyny, już dosłownie po paru dniach miały objawy pogorszenia procesów myślowych, problemów ze skupieniem i tym podobne. No i to też nie powinno dziwić, bo znowu, jeżeli blokujemy coś, co jest składnikiem w dwudziestu pięciu procentach suchej masy mózgu, no to co złego się może zdarzyć, tak? Co złego się może zdarzyć? Okej. Jeszcze raz przypominam, że tylko przez najbliższe dwadzieścia osiem godzin możesz zamówić książkę sto pytań do ketozy, gdzie takie tematy są poruszane w większej ilości, także naprawdę warto. Wszystkie te sześćset, a może więcej książek, bo przez ostatnie dwa dni pewnie jeszcze wiele osób się na ostatnią chwilę załapie, czyli mam nadzieję, że ponad siedemset książek osobiście podpiszę, osobiście spakuję i nadam prosto do Ciebie, także warto sprawdzić opis i zamówić książkę. Dzięki wielkie za dzisiaj, dawajcie znać w komentarzu, co Wy sądzicie o tym temacie i do zobaczenia już jutro prawdopodobnie. Jutro na live'ie się widzimy, tak na zamknięcie tej przedsprzedaży książki, jeszcze sobie zrobimy live'a na koniec, także jutro koło godziny osiemnastej, dziewiętnastej jeszcze to ogłoszę na karcie społeczności, gdzie też będę zbierał pytania. Widzimy się na live'ie, także bądźcie czujni. Dzięki wielkie za dzisiaj, trzymajcie się. Cześć!